Siema, siemaneczko, dla osób, które obrabiają filmy. Jeżeli byście mieli problem na DaVinci Resolve z kodekiem H.265, czyli to jest kodek, który obsługuje m.in. DJI, drony DJI, żeby obrobić to, jeszcze zaraz sobie sprawdzę. Tutaj mamy ujęcia z drona, niby jest AllPlayer, natomiast AllPlayer się wiesza na tym wszystkim. Mamy tutaj MP4, natomiast jeżeli wejdziemy sobie w DaVinci, tak jak mamy tutaj, to są ujęcia z Zetkiem, mamy 60 klatek na sekundę i mamy H.265. I teraz w jaki sposób to zrobić, żeby to działało na DaVinci, bo nawet jeżeli zrobimy zmianę, czyli change'a zrobimy po prostu, żeby się nam program dopasował, to to nie będzie działać. Musimy ściągnąć rozszerzenie wideo HEVC i niestety 4,49 zł trzeba zapłacić kartą dla Microsoftu. Nie wiem, dlaczego w taki sposób jest to na Windowsie 10 robione, natomiast darmowa wersja DaVinci Resolve w taki sposób działa. Więc jeżeli ktoś będzie miał z tym problem, zaraz zobaczymy, jak na edycie nam to pójdzie. O, i komputer trochę 4K nie ogarnia, ale zaraz to wyrenderujemy i działa to nawet płynniej jak w AllPlayerze. I jak widać w 4K, mimo tego, że ja na takich formatach nie pracuję, to tutaj dzięki uprzejmości kolegi będzie można pracować. Także jakby ktoś w DaVinci miał problem, to to rozszerzenie za 4,50 zeta trzeba kupić i cieszyć się ujęciami z drona i obrabiać w warunkach domowych, spiżarniowo-piwniczych. Pozdrawiam, trzymajcie się, ja.